Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu. Dziś mamy czarny diament, gruby cash, extra siedem siedem siedem, Askiera, Biklawa i szmaragdowy i superlinię zdraping za pięćdziesiąt. Superlinię z numerem czterdziestym dziewiątym. I w superliniach tęcza i arbuz, diament ptak, łódź i dzwon, serce rolki, krab i klapki, moneta cytryna, rower kości, piłka parasol, słońce biedronka, okulary lody, czapka i kwiat. No i tutaj super linie pusto. Szmaragdowy z numerem dziesiątym. I szmaragdowym wygrywające liczby to trzydzieści trzy, jeden, dwa i jedenaście. Jest dwadzieścia cztery, trzy, cztery, dwadzieścia dziewięć i dziewięć, trzydzieści jeden, sześć, osiem, dwadzieścia pięć i dwadzieścia siedem. Biklow z numerem czterdziestym drugim i w Biklowie wygrywa dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy albo dwanaście. Jest szesnaście, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, jedenaście, dwadzieścia dwa, siedemnaście i dziewiętnaście. Także tutaj pusto. Askier z numerem trzydziestym szóstym. I w asie jest podkowa kwiat, biedronka, biedronka i, i jabłko, biedronka koniczyna, Cytryna moneta, podkowa moneta, dzwonek arbuz, safe i moneta. Także as przegrany. I zostały trzy zdrapki po dychu. Może w takim wypadku extra siedem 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 z numerem ósmym. I tutaj szukamy siódemki. Jest banan, wiśnia, pik. W grze drugiej dzwon, korona. O! I w grze drugiej wpada siedem, także pięknie tutaj się zapowiada, ale szukamy, może coś jeszcze się tutaj okaże. Przegrana trzecia, czwartej siódemki nie ma. Gra piąta, worek, monety i winogrono. Szósta pusto, siódma też pusto. Po drugiej stronie jest też nie bardzo. Gra dziesiąta, gra jedenasta, dwunasta, pomarańcza, podkowa. O! I tutaj też wpada siedem, także już są dwie siódemki. Gra trzynasta, jabłko, truskawka, arbuz, złoto, dzwon i siedem. Trzy siódemki, także zobaczmy, jak sytuacja wygląda. W pierwszej siódemce wpada dycha, w drugiej siódemce wpada dycha i w trzeciej siódemce wpada dycha. trzydzieści złotych. Extra siedem siedem siedem, także dobrze. To może w takim wypadku czarny diament z numerem siedemnastym i w czarnym diamencie wygrywające to dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa i trzy i dwadzieścia osiem. Jest dwanaście, trzydzieści dziewięć, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. O! Jest i trzydzieści dwa. I trzy jest, i trzydzieści dwa jest. Pięknie. czternaście, jeden, dwadzieścia dziewięć obok, dziewiętnaście, trzydzieści siedem, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden też jest. Także trzydzieści dwa, trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem też jest, szesnaście nie ma, dwadzieścia siedem też jest, czyli już pięć wygranych, także chyba jasna sprawa, co tutaj może być. No nic, także pod trzydzieści dwa jest dycha, pod trójką jest druga dycha, pod dwadzieścia jeden jest trzecia dycha, Pod dwadzieścia osiem jest czwarta dycha i pod dwadzieścia siedem jest piąta dycha. Kontrolne trzy razy G. Także tutaj pięknie poszło. Ale może jeszcze gruby cash pokaże, że tutaj grubą cashą rzuci. I wygrywające w grubym cashu to trzydzieści sześć, szesnaście, dziewięć, trzydzieści osiem i sześć. Jest dwa, dwadzieścia trzy, czterdzieści, trójka, jedynka, jedenaście, trzydzieści dwa. Nie no, jest i cash. I dwukrotność do cashu przypisanej wygranej. Pięknie, wszystkie zdrapki po dychu wygrane, dobrze. osiem nie ma, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć, cztery, czternaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, piętnaście, trzydzieści siedem i na koniec trzydzieści cztery. No ale i tak wychodzi tylko, że pod cashem jest wygrana, a pod cashem wpada dziesięć złotych, czyli dwadzieścia. E, I kontrolne tutaj trzy razy F. Podsumowując dzisiejszy zdraping, wygrałem wszystkie zdrapki po dziesięć złotych. W grubym cashu wpadły dwie dyszki, w extra siedem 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 wpadły trzy dyszki i w czarnym diamencie wpadło pięć dyszek, co w sumie w ogóle robi ze zdrapingu za pięć dych stówkę wygranej, także pięknie, wszystkie zdrapki za piątaka przegrane, wszystkie za dychę wygrane. Rewelacja! Miłego weekendu Wam życzę i wysokich wygranych. Na razie, cześć!